Dziś prawie każdy wie, że nasz okręg był okręgiem dwóch stanów z jednym dodatkowym stanem właśnie tu, lecz mało kto wie, że były to trzy okręgi jednostanowe, ale ludzi to nie obchodzi. No cóż, nasi założyciele byli myślicielami, którzy biurokrację mieli w bardzo małym poważaniu i dlatego też budynek ratusza przeniesiono ze Sri Lanki dzięki żółwiom morskim, które widać właśnie tu. To historia naszych stanów, ulubionych stanów, za cement wodorosty służą nam. Jeśli ktoś twierdzi inaczej, wygaduje bzdury raczej, więc nie wierzcie już ulotkom, mówię wam. A to tutaj to makieta naszej pierwszej makiety, Wincentego Makiety, który mieszkał o tu. No a mówiąc tu, mam na myśli ten hol, a się przeprowadził do mieszkania rok temu. To historia naszych stanów, ulubionych stanów, nie chcę robić tu rabanu ani burz. To cebuli jest ojczyzna, tu żywiła się starszyzna i tu mieszkał łysy kuzyn i Pusz. To historia naszych stanów, ulubionych stanów, gdzie Wenus nawet własne miejsce ma. Gdy wymyślisz coś lepszego, szybko powiedz kolego, lecz jeśli nie, to czołem i papa. Oto jest historia naszych stanów. Historia naszych stanów, Stanów.